No, ty gnomie. Śmierdzący, kurde, jeszcze zjadłam to. Zamiast to włożyć do worka, to zjadłam. Te 300 bilionów IQ figur. Prime prawie. A hello, potrzebuję tej króliczej ściółki. Czy ja wybieram wszystkie króliki? Królik nadziei. O, jeszcze jeden królik nadziei. No, chyba was coś pogięło. Oj, naprawdę mocno. Chyba ich coś pogięło. Ich pogięło po prostu. Ale cóż, trzeba jak najszybciej wszystko pozałatwiać, żeby zdobyć mocne itemki na samym starcie. Od razu posadzę roślinkę. Bum. Szybko po skrzyneczkę polecę, którą pilnował wilk. Teraz sobie wejdę tutaj. Cyk. Otwieramy skrzyneczkę. Oby coś fajnego, oby coś fajnego na przykład. No, dobra, dobra siekiera też może być. No dobra, dobra siekiera też może być. No tak przecież tutaj jeszcze porozbiły te i no nie żaden nie wydropi jednej króliczej łapki. O, królicza łapa, kocham tego króliczka, on był fajny. Co?
What the hell? Co jest z tą kartką? Wait a minute! Chyba się nie. Okej, no dobra. Po prostu zrobiłam tak o. Wcześniej. Nie, sorry, tak o. O! A czy da się to samo zrobić? Co jest? Jo, drugie też. Dwójka dzieci powieszone. W sensie latająca dwójka dzieci. XD. Bo w ta gra. A to sobie zepsujemy figury grę i niech się martwi. Ta i tak, i tak nie my gramy, ale to już nie nasza sprawa, zepsujemy figurze grę. To od razu nagram może odcinek. Dzięki błędzie, dzięki tobie pomyślałam, żeby nagrać odcinek. Wow. No, trzy skrzynie obok. Zaraz tam pójdę. Tu jest lepsza pewnie. Pewnie lepsza. Może rewolwer? Nie, włócznia. Tylko że wiecie, ja już mam włócznię. No, oczywiście, że była tutaj gorsza. Nasiona. No dobra, chociaż nie zdechnę z głodu. A nie goni.
No zadarł ze mną, no to co? Było ze mną nie zadzierać. Hehe. Aha, no co mi... Druga sikiera. <gasps> Wow, paliwko! To będę tak, a to tak. To idziemy. Radio, idziemy. Na spacerek idziemy z radiem. Tymczasem figura. Idziemy na spacerek, radio. I dwa do ogniska. Dwie rzeczy do ogniska poszły. Teraz jeszcze zwykłe łóżko, teraz jeszcze coś dojeść. I pójść szukać kolejnego paliwa. Ja coś mam szczęście do tych domków z drewnem. Oczywiście metal też pozbieram. O, ale jak jest jedzonko, to sobie zjem. A wszystko zjem. Pomimo, że mi tyle nie trzeba. Pozdro. Drugi wungiel. Mam. O, i widzę kanister. Fajnie, fajnie. I jeszcze więcej wungla. No chodź, bang, bang, bang. Otwórz. W szafce nic ciekawego, tutaj też. No otwórz tą skrzynię szybko, oby karabin lub rewolwer. Karabin albo rewolwer. Bandaż też git.
Żeby już mi się od razu to naładowało, pistolecik. U, skóra. To jest artystyczny wilk. Nie mam zielonego pojęcia, kto i po co go tak nazwał. No ale dobra. Tu jest spora kubka. Więc ich sobie wezmę. Tą właśnie kubkę. No chodź tu. Ty, ale że tu tak szybko może sowa być? Dobra, lecę. Cyk, cyk. No co, nie idziecie? Boicie się? Że muszę po was przychodzić? Poczekajcie, bo tutaj może być paliwko, paliwko, paliwko. Muszę uciekać chociaż tyłem. Ja pierdzielę, drugi wilk. Pomoc, pomoc, pomoc. Na szczęście przeżyłam. Pi, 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 pi. Jeszcze to radyjko uciekło. I tu. Pu, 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 pu. Kompas. Kolejny poziom. I nie stać mnie nawet na piorunochron. Ja na to mnie stać, ale tego nie będę na razie kupować.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O jeden więcej za to trzeba walić. Dobra, lecę po kolejnego kida. Albo jednak polecę sobie na zimę. Wiecie, żeby sobie zrobić tą czapeczkę fajną, żeby mniej marznąć. No po drugie jestem atakowana, więc nie opłaca się gdzieś indziej iść. I dalej. Poczekajcie, bo ja tu mam fajne rzeczy. Tak jak na przykład skrzynia, z której mogą wypaść diamenty. Czyli jeden diamencik. Okej, lepsza siekiera bolodowa. Siemano Luiski. W sumie to jeden. Ja twoi koledzy gdzie są? A, tu. Albo sobie was z tego poatakuję.
Dobra. Pa.